Cześć wszystkim, jak się macie? Z tej strony zuraff kropka p l, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale, z kolejnej edycji Magic the Gathering Duels of the Planeswalkers. Tym razem, e, będzie to edycja na rok dwa tysiące trzynaście, czyli edycja z numerkiem dwa tysiące trzynaście i po raz kolejny zajmę się trybem kampanii, e, single player dla, w tej grze. Tylko tym razem pomyślałem sobie, że mm, trochę zmienię formułę, e, nagrywania kolejnych odcinków, ponieważ, e, na początku przynajmniej <clears throat> poza tym, że będę sobie oczywiście rozgrywał pojedynki z kolejnymi Planeswalkerami, e, w trybie single player, to także, e, no, będę, a przynajmniej postaram się omówić, e, w kilku słowach kolejne talie, którymi będę rozgrywał, e, te gry po prostu, o tak. Mamy tutaj kampanię podstawową, potem mamy, tak jak podobnie jak w edycji dwa tysiące dwunastym, jakaś kampania Revenge, potem jest coś, coś nowego, co się nazywa Plane Chase, potem są wyzwania, nie wiem, czy będę je robił, potem jest, są jakaś kampania z dodatku, e, z dodatku, bo ponieważ jest to taka edycja, e, tej gry, którą mam na Steamie, jest taka, no, z kompletem wszystkich D L C-ków, jakie do niej wyszły. I tutaj mamy jeszcze jakieś rozszerzone, e, rozszerzona kampania, rozszerzona zemsta, czyli kampania jakaś tam rewanżowa, rozszerzone, e, challenge, ale podejrzewam, że zrobimy sobie pewnie te trzy kampanie, ewentualnie kampanię Plane Chase, czyli tam jakiś wyścig po planach, plus, e, dodatki. Jeszcze się zobaczy. Mm. I tak jak widać, e, tutaj są na kilka rozdziałów i każdy rozdział tam, e, ma kilka walk. Ja na razie sobie gdzieś tak na początku, żeby ogarnąć się trochę w tej grze, rozegrałem sobie jeden pojedynek z Talrandem, który gra sobie takim fajnym deckiem. E, <clears throat> I z Talrandem można się pojedynkować, wykorzystując dwa deki, wykorzystując deck czerwony, wykorzystując deck zielony, reszta jest zblokowana. No i tutaj mamy ten de-, deck niebieski, którym, e, gra właśnie nasz przeciwnik Talrand. Właśnie dzięki niemu, pokonując go, odblokowałem po prostu jego deck. Ostatnio grałem deckiem czerwonym i dobrze mi szło, więc zagramy sobie jeszcze raz deckiem czerwonym, tylko mm, w deck managerze właśnie sobie po, po, po prostu po, po, podejrzymy te karty, e, bo tutaj deck manager, e, pomyślałem sobie, że będę sobie po prostu mówił cokolwiek na temat tych decków. No tutaj mamy akurat statystyki tego decku, czyli że ilość stwory, rozmiar stworów na cztery gwiazdki, szybkość decku nie jest niestety najwyższa, bo tylko dwie gwiazdki. E, flexibility, czyli taka, jak powiem, e, adaptacyjność tego decku do sytuacji na stole jest.
Jest spora, bo jest czterogwiazdkowa, no i synergia, czyli współpraca kart niestety jakaś najwyższa nie jest. Ten efekt synergii, czyli że po prostu efekt kombinacji jest mocniejszy niż składowe tych kart. Nie jest aż taki mocny. I wchodzimy sobie w ten deck. Możemy sobie podejrzeć te karty. Tu mamy <clears throat> stosunek stworów do innych kart jest pięćdziesiąt procent, czyli głównie na stworach ten deck jedzie. Ale deck Born to Flame, deck należący do Planeswalkera Chandry Nalaar, jest deckiem, em, że tak powiem, ten Unlock Full Deck chyba trzeba kupić, tak. Czyli te, te wszystkie D L C-ki, dobra, wyłączamy je. Jest deckiem mm, spalarkowym. Spalarkowym, czyli mm, zadającym, skupiającym się przede wszystkim na zadawaniu obrażeń. I to zasadniczo obrażeń nie tylko ze stworów, ale także z umiejętności stworów oraz przede wszystkim z czarów. Czarów rzucanych przez naszego Planeswalkera, przez naszego maga z ręki, czyli na przykład takich jak ten Flame Slash. Jest to zwykły czar Sorcerer, czyli zagrywany w naszej turze, który zadaje cztery damage'a wybranemu stworowi lub wybranemu celowi, na przykład graczowi, czy też e, Planeswalkerowi. No tych Flame Slashy jest tu kilka. E, Dragon Hatchling, no jest to e, stwór, tani stworek bez możliwości atakowania, ma zero, który e, służy do tego, że mm, no jak mamy dużo czerwony, jest, jest flyem, bo jest latający, czyli ma flyinga. W skrócie, tak w żargonie graczy M T, M T G jest to fly, albo stwór z flyem. Za jedną czerwoną manę można mu dać plus jeden do ataku, co sprawia, że w późniejszych turach, jeśli go wystawimy, mamy dużo many na stole, no to można go podpakować na jedną turę, znaczy na moment ataku, plus ileś tam i rzucić go do ataku, bo ponieważ nie każdy przeciwnik ma coś przeciwko latającym stworom. A dla przypomnienia tym, którzy nie ogarniają zasad Magic the Gathering, no to stwory z, z lataniem, stwory z flyem mogą być blokowane tylko przez e, stwory, które też latają, czyli z flyem ewentualnie, które posiadają na karcie na rozpisaną umiejętność blokowania stworów latających typu Leech. Na przykład takie Giant Spidery zielone na przykład potrafią blokować, albo na przykład Walle, które tam latają, ale ogólnie stwory latające mogą być blokowane przez, in-, przez inne stwory latające z jakimiś tam wyjątkami. <clears throat> Tutaj mamy Pyre Chargera, kolejnego stworka za dwie czerwone many, który ma haste'a, czyli od razu może atakować od razu po wystawieniu. No i to jest kolejny stworek z umiejętnością e, którą można dopalać maną, że dostaje plus jeden do ataku. Więc no kolejny taki stworek, który służy do tego, żeby szybko, żeby wypaść na stół, i, a w późniejszych turach wypaść na stół, podpakować się i pojechać przeciwnika za ileś tam, tak? Mamy tutaj co? Kolejny czar to Rain of Embers. To jest kolejny sorcerer, czyli czar zagrywany w naszej turze, który daje, zadaje jeden damage każdej kreaturze, ponieważ to jest each i każdemu graczowi, czyli no taka obszarówka, można powiedzieć. Czar obszarowy, może dużego damage'a nie zadaje, ale potrafi wyczyścić stół ze słabych stworków, ponieważ zadaje każdemu z osobna damage, więc na przykład jakieś tam White Weenie jeszcze nie podpakowane, ewentualnie jakieś zielone napory można tym czarem rozwalić. Co tu mamy? Ruby Medallion, to jest rerka, czyli ze zło-, ze złotym tutaj znaczkiem z danej edycji. Rerka za dwie many jakiekolwiek, to jest artefakt, który sprawia, że wszystkie czerwone czary są o jeden tańsze, o jedną manę tańsze. No to jest w sumie jeden z takich podstawowych w mono czerwony, w monodeku, czyli w deku na jedno, nastawionym na jeden kolor, no to takie artefakty zmniejszające koszt e, kart danego koloru są po prostu że, no, niezbędne w de-, właściwie w dekach granych w taki sposób. Więc no to jest taka podstawa. Co tu mamy? Searing Spear, czyli kolejny spalarkowy czar, tylko że ten jest instant, czyli można go zagrywać w swojej turze, jak i w turze przeciwnika. Searing Spear zadaje trzy damage, trzy obrażenia, będę mówił damage, ponieważ no, jakoś tak się przyzwyczaiłem do tego żargonu e, magicowego, w którym się miesza polski z angielskim. Zadaje trzy obrażenia wybranemu stworowi albo graczowi. Można dzięki temu na przykład zniszczyć stworka, który nas atakuje, a ma tylko do trzech e, punktów życia, ewentualnie, no nie wiem, przypalić wrogiego gracza i go na przykład dobić albo coś, no takich czarów. On jest tani, bo za dwie many. Instant, więc jest naprawdę dobrą kartą. Jeżeli chodzi o deki właśnie czerwone, spalarkowe. I tego mamy cztery sztuki. Torch Fiend, kolejny stworek, który za umiejętność, właśnie o to chodzi, że czerwone stworki mają tam haste'a i mają jakieś dopalania. Tutaj za czerwoną manę i poświęcenie można zniszczyć czyjś artefakt, czyli dobre przeciwko dekom korzystającym z dużej ilości artefaktów, tudzież po prostu, żeby e, nawet jeśli nie ma dużej ilości artefaktów, ale coś na przykład te artefakty dają mocnego, to można je zniszczyć w ten sposób, stracąc stworka za dwie many. No i do tego ma dwa ataku, więc całkiem przyjemny stworeczek. Co tu mamy? Chandra's Phoenix, jest to kolejna rerka za trzy many, ale mamy tak, stwór jest dwa na dwa, czyli może nie są takie zbyt wielkie statystyki, ale ma flya i ma haste'a, czyli może atakować od razu po wystawieniu.
<laughs> Kiedykolwiek, to jest dosyć specyficzna karta, ponieważ kiedykolwiek e, przeciwnik oberwie jakieś obrażenia z, płynące z czerwonego instanta albo sorcera, który jest kontrolowany i rzucony przez e, czerwonego Planeswalkera, to można e, tą, tą kartę wrócić z grobu do ręki. No to takie dosyć specyficzne, trzeba po prostu mieć spełnione warunki, żeby ta karta dobrze działała. Tutaj mamy Fiery Hellbound Hellhound. Zatrzymany stworek dwa na dwa, ale dostaje plus jeden do ataku za czerwoną jedną manę, więc znowu na późniejsze tury, jeżeli to przetrwamy, można szybko podpakować go i wpuścić na, na stół. To mamy Flame Break za trzy czerwone many, więc w monodeku to nie przeszkadza, bo wszystkie lądy i tak są czerwone, więc to nie jest jakieś e, wielkie znaczenie, ale mamy tutaj kartę, która zadaje trzy obrażenia, tylko to jest sorcerer, czyli można to zagrać tylko w swojej turze, który zadaje trzy obrażenia każdej kreaturze bez latania i każdemu graczowi. I do to, dodatkowo stwory, które oberwą w ten sposób, nie mogą zostać zregenerowane, czyli przeciwko, dobre jest przeciwko czarnym i też części zielonych stworów, ponieważ właśnie stwory czarne często mają regenerację, jak i stwory zielone niektóre też, więc one, ten, te, ta karta nie pozwala użyć regeneracji i te stwory po prostu giną, jeżeli oberwały wystarczająco mocno, mocno od tego, e, od tej karty, od tego czaru. A tutaj mamy co jeszcze? Mamy kolejną fajną kartę, jest to Sorcerer Flames of the Firebrand, e, które zadaje trzy obrażenia rozdzielane według naszego uznania między jedno, dwa lub trzy C wybrane stwory lub graczy, więc można sobie podzielić. Można zadać trzy obrażenia w jednego stworka, albo jeden plus dwa w dwa stworki, albo w trzy stworki po jednym lub wszystko w gracza, lub w trzech graczy, zależy czy gramy jeden na jednego, czy jeden na kilku. No i to kolejna edycja, no po prostu spa-, e, spalarkowy deck, taki czysto zadający damage. Spalarkowy, czyli zadający damage, zwykle właśnie jest tu mowa o czerwonych kartach, można powiedzieć o czerwonym kolorze many, który jest jakby, można powiedzieć, odpowiednikiem magii ognia. Czegoś podobnego Pro, Prodigal Pyromancer, e, który jest jeden na jeden stworkiem zatrzymany, ale za tapnięcie, czyli za przekręcenie karty na stole, zadaje jedno, jedno obrażenie wybranego stwora lub wybranego gracza, więc można tam dziubać przeciwnika albo niszczyć mu tym stworkiem, niszczyć mu bez, że tak powiem, narażania się na blok na, i na kontrę, niszczyć mu jakieś słabsze stwory z obroną albo tam już nadgryzione jakimiś obrażeniami. Co ważniejsze, ta umiejętność można być używana na, na instancie, czyli w swojej, jak i w turze przeciwnika można coś dzięki temu e, zrobić, byle już ten Pyromancer nie był stapowany wcześniej. Co tu mamy jeszcze? Kolejnego instanta, Chandra's Outrage, który zadaje cztery obrażenia wybranej kreaturze i dwa obrażenia jej właścicielowi, czyli no zadajemy stworkowi na stole cztery obrażenia, jeszcze jej właścicielowi, czyli wrogiemu na przykład Planeswalkerowi kolejne dwa obrażenia. Więc to jest fajna karta, cztery many niestety kosztuje, więc na, na późniejszą rozgrywkę. Co my tu jeszcze mamy? Kolejną rerkę, kolejną rzadką kartę Firewing Phoenix za cztery mana. Jest to kolejny stwór z flyem, czyli latający, więc ciężko go blokować. cztery na dwa. I za cztery many wracamy z grobu tego Firewing Phoenixa do swojej ręki, więc jeśli go nam zabiją, to jeżeli mamy dużo many, możemy go sobie z powrotem ożywić. Jak Feniks z popiołów wraca na stół. Co my tu mamy jeszcze? Furnace Whelp. Jest to fajna też karta, bo ponieważ raz, że dwa na dwa z lataniem, do tego dostaje za jedną manę plus jeden do ataku, więc kolejny stworek, który można podpakowywać i jechać nim przeciwnika. Co my tu jeszcze mamy? Kolejny instant za pięć mana, dosyć drogi, ale jest na instancie, to jest ważna rzecz. Chandra's Fury deals four damage to target player and one damage to each creature that player controls, czyli zadajemy cztery obrażenia wybranemu graczowi i po jednym obrażeniu e, każdemu stworowi, który ten gracz kontroluje na stole, więc mówię, można pojechać przeciwnika za cztery punkty, jeszcze mu wyczyścić stół z jakichś słabych stworów, które mają słabą obronę. No wiadomo, że to za pięć mana, więc trzeba trochę poczekać. Tutaj mamy Fire Elementala, który jest po prostu takim no, tankiem, można powiedzieć, ponieważ ma dużo ataku, w miarę dużo obrony, więc dosyć ciężko go zabić. No i on służy do po prostu do trzaskania, do atakowania. Jest, że tak powiem, główną siłą napędową w późniejszych turach, tak od czwartej, piątej jest główną osią ataku, jeżeli się utrzyma na stole, wiadomo. Mamy kolejnego Feniksa za pięć many, Magma Phoenix, który też lata, jest trzy na trzy i kiedy on umiera, zadaje trzy obrażenia każdej kreaturze i każdemu graczowi. No i wiadomo, za kolejne pięć mana można go ożywić, czyli jak zginie, można go wrócić z grobu na rękę, więc dosyć nieprzyjemny stworek. I co my tu mamy jeszcze? Hostility. Jest to stworek no bardzo potężny, ale drogi, za sześć many. sześć na sześć jest, więc bardzo mocny. Ma haste'a, czyli atakuje, może atakować od razu po wyjściu na stół, nie ma tego Summoning Sickness, który nie pozwala atakować.
Jeżeli <clears throat> jakiś czar, który, yy, który my zagrywamy, mógłby yy, zranić przeciwnika, to ta karta prewentuje, czyli zapobiega tym obrażeniom, ale w zamian, mm, ale w zamian zrzuca na stół yy, stworka trzy na jeden, który jest tam typu yy, elemental, czyli żywiołak, szaman żywiołak, od razu z haste'em, czyli z, z możliwością ataku na stół za każdy, yy, za każde obrażenie, które mogło być sprewentowane. Czyli mamy tego, yy, tego stworka na stole, rzucamy jakiś czar, yy, na przykład zadający trzy obrażenia i te trzy obrażenia nie uderzają w przeciwnika, tylko za każde obrażenie, które zostało powstrzymane przez umiejętność tego stworka, wrzucamy na stół trzy stworki, dajmy na to w tym, w tym, na tym, jeśli chodzi o ten przykład, trzy stworki trzy na jeden, które mogą w momencie atakować. Ja mam w tej chwili atak za dziewięć punktów, więc nawet zwielokrotniamy ilość obrażeń w zadanej turze. Jest to bardzo nieprzyjemne, bardzo wredna karta. No i wiadomo, kiedy jeszcze dodatkowo, kiedy ta hostility, czyli wrogość, można to tak przetłumaczyć, jest zdjęta ze stołu i ląduje w grobie, możemy ją wtasować z powrotem do talii, więc no jest to bardzo przyjemna karta. Co my tu jeszcze mamy? Kolejną rarkę Skarrgan Firebird za sześć many. Bloodthirst, no akurat yy, yy, mm, nie pamiętam, co robi umiejętność Bloodthirst, więc niestety nie wam nie powiem, bo nie znam aż akurat jeszcze wszystkich tych z tych nowszych edycji, wszystkich umiejętności. A do tego ma flya, do tego e, zatrzymany, możemy wrócić go z grobu, ale można aktywować tą umiejętność, jeżeli e, oponent zarobił jakieś obrażenia w tej turze, no ewentualnie. I co my tu jeszcze mamy? I mamy jeszcze Flame Wave, czyli falę płomieni za siedem mana. I to jest czar, który zadaje cztery obrażenia wybranemu graczowi, po cztery obrażenia każdej kreaturze, każdemu stworkowi, którą on lub ona kontroluje, więc no to taka karta pod, można powiedzieć pod endgame, która potrafi, tak obszarówka, która potrafi wyczyścić stół i jeszcze dowalić przeciwnikowi, to taki wyczyścić stół nawet z takich mocniejszych stworków, ponieważ do takich, które mają nawet do czterech punktów wytrzymałości, więc to są już dosyć mocne stwory. Więc jak widzicie, ten deck po prostu polega na tym, żeby zajechać przeciwnika stworkami, albo podpakowywać, które mogą się podpakowywać i latają, ewentualnie spalić go czarami. No i wracamy. E, wracamy na stół. Wracamy do kampanii. Tak, i naszym przeciwnikiem będzie e, Talrand, który gra niebieskim deckiem. Jak widzicie, o, on ma słabe stworki, mamy mocniejsze, mocniejsze stworki. E, szybkość decku ma nieco szybszy deck. E, flexibility, czyli tą e, giętkość, e, adaptacyjność decku ma na tym samym poziomie. No i ma lepszą synergię, czyli te jego karty lepiej współpracują, ale no jak mówię, na stworkach możemy z nim wygrać, czyli damage ma jakiś tam nie aż taki wcale duży. E, więc no cóż, widzimy się, rozpocznę sobie, e, rozpocznę sobie atak i widzimy się, znaczy no, rozpocznę sobie start gry i widzimy się już na stole. Dobra, jesteśmy już na stole, mamy tutaj e, naszą rękę, trzy lądy, no tego Fire Elementala. Nie jest mi on tak średnio potrzebny. Kolejna droga karta. Ruby Medalion, coś w ogóle mamy taniego. Można ryzykować. Można ryzykować. No mam trzy lądy, no to jest przede wszystkim... To jest przede wszystkim ważna sprawa. Mam nadzieję, że nic nie zagra za jeden. A niestety, już coś za Kraken Hatchling. No on na szczęście służy do obrony, ponieważ ma zero ataku. Ale jest już y, obrońcą. Jest obrońcą y, i to za cztery punkty, więc tak łatwo go spalić. Zresztą nawet nie ma sensu go palić. E. Dobra, mamy tutaj artefakt, który zmniejsza nam koszt czarów, co już jest spoko, ponieważ w przyszłej turze będę mógł coś zagrać. Nie, ten jest za pięć mana.
Ten też jest za pięć mana, więc tutaj wszystko jest drogie. Kolejny Kraken Hatchling. No cóż, trudno. No to jest właśnie ryzyko, że mam drogie karty na ręku, mogę długo z nimi siedzieć, szczególnie, że mi teraz dobrało ląd. To nie jest e, one damage, no na szczęście nie może ich podpakować, chyba że coś wywali, jakieś podpakowywaczki dla Kraken Hatchlingów. One mają cztery obrony, więc palenie ich za jeden nie ma w ogóle sensu. Więc poczekamy sobie na rozwój sytuacji. W następnej turze wystawię Fire Elementala, który jest pięć na cztery. No i tu już będzie miał przeciwnik problem. A ewentualnie co my tu jeszcze mamy? Eee, Searing Spear też się fajnie, że jest. Magma Phoenix jest z flyem. No i teraz albo wystawiamy Fire Elementala, którego będzie blokował, albo wystawiamy Magma Phoenixa. I to jest właśnie pytanko, co jest lepsze w tym momencie. Ja wystawię Fire Elementala. Fakt, że mogą go blokować, ale mi chodzi o to, żeby je zdjąć ze stołu, te hatchlingi, ponieważ podejrzewam, że ten Talrand może mieć w swoim deku coś, co je podpakuje. Co my tu mamy? Sleight of Hand za jedną mana. Look at the top two cards of your library. Aha, czyli po prostu podgląda sobie dwie karty z wierzchu biblioteki i jedną e, wrzuca do ręki, drugą na spód biblioteki. Zawsze to jest o podejrzenie jednej karty. No takie wspomaganie po prostu. I kolejny Kraken. No będzie blokowańsko, ale ja wrzucam, jak mówię, wrzucam tutaj, no mamy lądy. Pyre Charger, Haste. Nie, Pyre, Pyre Charger nie jest mi potrzebny. Wrzucamy Magma Phoenixa. Latacza. Ok. Latacz jest spoko, a my sobie zaatakujemy. I albo wpuści ten damage, albo poświęci Kraken Hatchlinga na blok. Ale nie poświęcił, więc my sobie tutaj ciśniemy. Pocisnęliśmy go za trzy many. Znaczy za pięć. A tutaj mamy jeszcze atak za trzy. Tutaj za jeden. Zawsze mógłbym kogoś wyczy-, wyczyścić, ale będę jechał go. Będę go jechał za osiem w następnej turze. Łatwo, łatwo jest z nim, łatwo go tym deckiem rozwalić. No dobra, mamy tutaj tego Chargera z haste'em. I teraz tak, możemy go podpakować.
Dobra. Możemy go podpakować. Activate ability. Jedziemy za cztery, proszę bardzo. Jest pięć na jeden. Blokuje, no boi się. My tu właśnie palimy mu hatchlinga, o to mi chodziło. O to mi chodziło właśnie. Zabiliśmy mu dwa stwory. A on i tak zarobił jakieś tam obrażenia i to jest właśnie dobre. I tak jak pokazałem wam, mamy tutaj stwora. Draw cards equal to the number of cards in target opponent hands. A ile mam kart? Dwie. To się nazywa Recurring Insight za sześć mana. No takie tam. Jak mam dużą rękę, to może dużo kart dociągnąć, a tak to słabiuteńko. O, kolejny Phoenix, widzicie? Kolejny Phoenix mi tutaj wchodzi. I teraz mam latacza. Podbijemy oczywiście temu. Dlaczego nie? Podpakowujemy go do ataku na tą turę i zobaczcie, tutaj hatchling ginie. Tu pocisnę im za trzy lataczem, bo go nie może blokować, a tu mamy za cztery atak, bo go podpakowałem stworka i już widzicie, przeciwnik ma pięć mana, a, ty, a, a ten mi zagrał, a ja nie mam kart, czy mam? Przeciwnik już jest na wykończeniu. Disperse. Co to wra- return target non-land permanent to its owner hand, czyli wraca mi latacza. To akurat mnie jakoś specjalnie nie boli, bo wrzucę go na stół albo go spalę. Właściwie to mogę zrobić tak. Continue. Pum, pum, pum. A tak. No i ginie. Zabiłem go. I to by było flawless. Odblokowano osiągnięcie. Do tego odblokowałem nowego awatara. Odblokowałem flawless achievement.
Spoko loko. Więc będę mógł w następnej jakiś mamy tutaj, e, widzę w tej kampanii mam jakieś encountery. Są jakieś takie walki e, dodatkowe, a potem jest walka z Garrukiem e, Wild Speakerem, którego możemy na pewno znacie, jeżeli ktoś oglądał moją serię z Duels of the Planeswalkers e, dwa tysiące dwanaście, to na pewno e, zna tego Planeswalkera, z którym się parę razy pojedynkowałem. Jak widzicie, pojedynek z Talrandem nie, że tak powiem, nie zabrał mi jakoś wielce mm, dużo czasu, łatwo go pokonałem. Coś tam mi się odblokowało. Achievementy mi się jakieś odblokowały. Zaraz sprawdzimy, co to mi się odblokowało. Sky Summoner to już mam odblokowane. Flawless. Wygraj pojedynek w kampanii z dwudziestoma lub więcej życia. No i wygrałem, ponieważ nie straciłem ani jednego. Więc jest spoko. Jakiś tam nowy awatar mi się odblokował, ale babka, więc nie jest mi to potrzebne. Ja już w tym miejscu się z wami pożegnam. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę albo jakiś komentarz, że ta forma nagrywania odcinków wam się podoba. Ja dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam was wszystkich serdecznie i do zobaczenia i cześć. Pa, pa!